Nagrywamy? Cześć i czołem. No to już po zimie z rosołem. Jeszcze dwa dni temu e, śnieżyce. O, teraz będę lepiej widział. Jeszcze dwa dni temu śnieżyce, a teraz już można chodzić na krótkim rękawku. czternaście stopni, Walia, okolice Cardiff. Zaczynamy tego vloga. Zdrówka. Dobra, lecimy. Kręcone, wykręcone, siodełko podniesione, pasy pozapinane, kierunkowskaz przywalone. Wyskoczyła mi informacja, że ten kierunkowskazek mały na błotniku mi nie działa. Myślę, że zaraz z powrotem wyskoczy, chyba jest żarówka nie styka. Styka i nie styka, styka i nie styka. Zobaczymy, jak ten widok się tutaj będzie nagrywał. No co jest, co jest? No przed chwilą mówiłem, co jest. Była zima, już jest prawie wiosna. Stopni, no trzynaście teraz pokazuję, ale w słońcu jest e, odczuwalnie dużo cieplej. Taka zima może być. Dwa dni i po zimie, nie? Um. Śniegu popadało, dzieciaki się pocieszyły. Do szkoły sobie nie pochodziły, zrobiły sobie długi weekend. Czego więcej chcieć, nie? A teraz już wszystko wróciło do normy. Jutro pójdą dzieci do szkoły, bo dzisiaj jeszcze miały wolne. Dorośli przy tym się pobawili z, ze swoimi dziećmi w śniegu, bo też sobie wzięli wolne. No dawać. Gdzie lecę, lecę okolice. E, niedaleko dostałem taką zrzutkę e, w miejscowości Port Talbot. Jak będziemy bliżej, to postaram się umieścić kamerę na płocie, bo jest mega, mega wąska zawrotka. Stare trasy tędy biegły prawie codziennie. M cztery okolice Port Talbot, Tata Steel.
Po lewej. A jeszcze dzisiaj w ogóle dopisuję. Pogódka jest taka pikilkowa, że przepiękna, że. I my zmierzamy właśnie ku, ku Tata Steel, tamtędy. Jak mi się uda, to włożę was szybciutko na płot w, w tym Tesco i zobaczycie, jak tam jest ciasno. Nie wiem, czy kamera odda to, ale spróbujemy. A, ten też pokazuje, żeby tutaj sobie jechać. Ostatnio pokazywał, żeby pojechać jeszcze dalej. To widocznie coś im się tutaj pozmieniało. A jednak. Może update'cika zrobili. Mhm. Poszły konie. Poszły konie po betonie. Ciekawe, czy on dobrze pokazuje, bo ja bym na tym rondzie też pojechał. Prosto bym pojechał. Na tym, które będzie. Czyli na A czterdzieści... Na A czterdzieści osiem bym pojechał. No. Tak. Też tak pokazuje. A ostatnio ta maszynka, która ogólnie jest, widzę, ktoś ją zdzielił albo komuś spadła, bo jest, bo wycieka ten cały płyn z ekranu, ale coś tam widać. Chciała, żeby pojechać M cztery i przez ciasne miasto, jak tutaj jest fajny, fajny dojazd.
No i my teraz do lewej. Akurat tędy jeszcze nie mieliście okazji jechać, więc się przejedziecie. Można było jechać wzdłuż ee, Tata Steel, czyli tej całej stalowni. No ale myślę, że tutaj też będzie ciekawie dla was. Trzydziesteczka. Powiem wam, że tutaj są naprawdę, jest to fajne miejsce, ale jak z tej całej tutaj stalowni zacznie ta para buchać, para dmuchać i to wszystko tutaj zaczyna być takie szare i ten zapach tej stali, no to już nie jest fajne. Zastanawiam się, czy aby mój polski dialekt zanika, bo gdzieś pod ostatnim filmem dostałem komentarz, że słabo już mówię po polsku. No ja jakby tego nie słyszę. Powiem wam szczerze, że ja tędy też jeszcze nie jechałem. Ostatnio właśnie jechałem do tego miejsca, tam właśnie wzdłuż stalowni. Ale dlaczego tamtędy jechałem? A, bo tamtą drogę znałem po prostu. I wiedziałem, że tam mogę dojechać.
Jednak jak będę wracał, to już tędy nie będę wracał. Powiem wam, wolę tamtędy jechać wzdłuż stalowni. Sorry ziomuś, ale nie miałem jak teraz wyhamować, żeby go przepuścić, ciebie przepuścić. I wkurza mnie, że tu mi na żółto non stop coś ten kierunkowskaz przestaje działać, a ledwo co go wymienił. No zmień ten bieg, ziomuś, proszę cię. Dzięki. Nie, ja już tędy nie pojadę. Tamtędy jest bardziej przyjemna droga. Nie ma świateł. No ale cóż, zawsze musi być ten pierwszy raz, nie? From seven pound, all pizza, buy one get one free. Mhm. Co tam? Jedziemy? Czy nie? Nagrywacie? Nagrywacie, dobra, lecimy. Ja, że tu dzieciaki chodziły do szkoły, u nas miały wolne dzisiaj. Nie, nie chciałbym tu mieszkać, na pewno nie. Nie podoba mi się. Prawdę mówiąc, wiecie, mieszkanie na, na wprost takiego molocha, takiej wielkiej stalowni, która się nie zatrzymuje nigdy, no to nie jest nic fajnego. Dobra, ziomki. Szczególnie, że uwierzcie mi, że naprawdę strasznie tutaj wali, jak oni puszczają tą parę.
Na razie nie puszczają nic, dlatego nie ma chmur. Jak daleko jesteśmy od tego ronda? A, już niedaleko, dobra. Kurde, ja mam dosyć ciężko, powiem wam. No może nie, że za specjalnie ciężko. dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, u, dwadzieścia siedem. Ale zawracać w taki sposób, jak ja będę dzisiaj zawracał, dwadzieścia siedem ton wszystko, wiecie o co chodzi? No to opony będą, naprawdę będą płakały. To tego ronda tutaj, to ustrojstwo w ogóle tutaj nie widzi tego ronda. W drodze powrotnej tam ogień cis-, cisnę, nie jadę tędy. W ogóle. Tam na Port Talbot Industrial Estate polecę. Wow! Mewie najechałem na głowę. Już nie żyła. No ale dobra, no trudno, się mówi. Troszkę nie pyknęła fali. Tutaj trzeba uważać troszeczkę, powiem wam, bo ja chyba muszę zjechać tutaj, z tego co pamiętam. Ostatnio jak tu byłem, to było ciemno. Cyk i teraz tam. Ja muszę na prawy pas dać. Puścisz mnie, ziomuś? Dzięki. Tak jest. Już teraz to już chyba trafię. Tu sobie zerkam raz na czas.
Dobra. W lewo? Było? Czy tam w lewo? Tam na pewno nie. To tu było, tak. Tu musi być most. Oj, teraz muszę wjechać w lewo. Stację benzynową. Pojechać na parking, zawrócić, iść na stację benzynową, ich poinformować i wtedy poczekać na zezwolenie wjazdu, bo to jest tam między domkami, ale na razie jedziemy sobie tu. Ja robię tak, jak oni każą. Może tu? Tam sobie wjadę na ten parking. Pyk. Rozgrzejemy opony. Mi się bałem, że tu nic nie stoi takiego. Ja tu stanę pod mostem. Jakby tu coś stało, to już jest lipa trochę, nie? Dobra. Tutaj sobie staję. Proszę Państwa. I widzimy się za chwilę na zawracaniu. Gostek migał w lewo, pojechał w prawo. A powiem Wam, że tutaj to jest e, niezły cyrk czasami wjechać. Troszkę się będziecie kiwać. A ten już wiedział chyba, o co chodzi. Dobra, nic tu nie stało na szczęście.
O kurde, już, już czekaj, ziomuś. Już mi bramę otwiera. Już mi suknie niosą. Cholera, nie? Nie wiem, czy was uda mi się przyczepić teraz, jak ten ziomuś tutaj jest. No ale trudno, musicie mi uwierzyć na słowo, że tu jest ciasno. A jest ciasno. Nie, że aż tak ciasno. Ale tak ciasno. Muszę troszeczkę wycofać, bo tutaj mam... O, te kable to płaczą. Kurwa, macki. Alright. Troszkę tak. Ciasnawo troszeczkę, no ale się udało. Z tym ciężkim towarem nie chciałem go tak na raz, wiecie, targać. Teraz jeszcze trzeba w rampę trafić, nie? Bo tutaj, e, tutaj z lewej. Dobra, wejdę w tą rampę. Ups. Tu blisko, ale jestem prosto w rampę teraz. No i się udało. Wiecie co, mógłbym to może na raz zawrócić, bo ostatnio mi się udało, ale miałem lekko, a teraz jest dosyć ciężki, ciężki ten ziomuś.
I'll just open you up now as well, right before you hit the bay.
Alright.
All right?
You want to open up first, is that?
Yes, yeah, please, yeah.
Okay, no problem, mate.
Tablet, right.
Okay. I know I report that. Dobra, ziomki. Na łączach jesteśmy. Na łączach.